Zdecydowałam się na akupunkturę 100 punktów młodości oraz masaż Kobido.
A była Pani już kiedyś na masażu Kobido?
Masaż Kobido uwielbiam, uwielbiam. Byłam parę razy i kiedy tylko mogę, korzystam.
Mhm. A czego się Pani spodziewa po akupunkturze? Ma Pani jakieś oczekiwania?
Znaczy, generalnie przyszłam tutaj z ciekawości zobaczyć.
Mhm.
Dużo się słyszy na temat akupunktury, o jej dobroczynnym wpływie. No, chciałabym zobaczyć, czy wyjdę stąd 30 lat młodsza. Czuję się mega zrelaksowana, rozluźniona. Teraz czekam na efekty.
No.
Polecam. Zabieg bezbolesny. W zasadzie takie niewielkie ukłucia, ale takie mini, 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 minimalne.
A podczas co Pani czuła, Pani Kasiu?
Czy spokój taki wewnętrzny. Tak, tak fajnie, tak lekko. No a później jeszcze Kobido to już <laughs> dopełnienie. Jestem mega zadowolona.